W Stanach Zjednoczonych oddajemy głosy w każdy wtorek. To tradycja, która sięga daleko wstecz. Nie w poniedziałek, nie w weekend, ale we wtorek, w samym środku tygodnia pracy. Dla wielu jest to zaskakujące. Ta osobliwość często dziwi, zwłaszcza tych, którzy nie są zaznajomieni z amerykańskimi zwyczajami. Dlaczego nie wybrać dnia wolnego od pracy? Dlaczego naród tak nowoczesny i postępowy jak Stany Zjednoczone trzyma się tak pozornie arbitralnej tradycji? Wydaje się to sprzeczne z duchem innowacji. Odpowiedź kryje się w annałach amerykańskiej historii, w czasach zupełnie odmiennych od naszych. W czasach, gdy życie toczyło się wolniej. Aby zrozumieć tę nietypową praktykę, musimy cofnąć się do roku 1845, kiedy to Kongres Stanów Zjednoczonych uchwalił ustawę wyznaczającą pierwszy wtorek po pierwszym poniedziałku listopada jako dzień wyborów. To była decyzja strategiczna. Data ta nie była przypadkowa. Miała swoje uzasadnienie w ówczesnych realiach. Była ona odbiciem realiów i rytmu życia w XIX-wiecznej Ameryce. W tamtych czasach większość obywateli była rolnikami. Wtorek był idealnym dniem, ponieważ nie kolidował z dniem odpoczynku religijnego, jakim była niedziela, ani z dniem podróży na targ, jakim był poniedziałek. W ten sposób rolnicy mogli spokojnie dotrzeć do miast, aby oddać swoje głosy bez zakłócania swojego tygodniowego harmonogramu. To była praktyczna decyzja, która miała sens w tamtych czasach. Wyobraź sobie świat bez samochodów, telefonów komórkowych czy internetu. Większość Amerykanów w XIX wieku zamieszkiwała obszary wiejskie, a ich życie toczyło się wokół prac polowych. Podróżowanie było powolne i męczące, często odbywało się konno lub wozami drabiniastymi. Niedziele, dla większości, były dniem zarezerwowanym na praktyki religijne, odpoczynek i zadumę. Właśnie w tych realiach ustanowiono dzień wyborów. Prawodawcy musieli wziąć pod uwagę realia tamtych czasów, odległości, praktyki religijne i obowiązujące zwyczaje społeczne. Wybrany wtorek w listopadzie okazał się kompromisem, który uwzględniał te wszystkie czynniki. Pierwszy wtorek po pierwszym poniedziałku listopada dawał ludziom czas na dotarcie do lokali wyborczych bez kolidowania z niedzielnymi obchodami religijnymi. Rolnicy, którzy stanowili znaczną część elektoratu, mogli udać się do urn wyborczych w poniedziałek, który często był mniej pracowity niż inne dni tygodnia. Co więcej, w wielu miastach środa była dniem targowym. Taki harmonogram pozwalał rolnikom na oddanie głosu, udział w targu następnego dnia i powrót do domu, sprawnie łącząc obywatelski obowiązek z pracą na roli.
Sekcja czwarta. Głosowanie we wtorek w XXI wieku. Czy to nadal ma sens? W czasach, gdy technologia zmienia nasze życie w zawrotnym tempie, warto zastanowić się, czy nasze metody głosowania nadążają za tymi zmianami. Dzisiaj Ameryka rolników i wozów konnych to zamierzchła przeszłość. Kiedyś głosowanie we wtorek miało sens, ponieważ niedziela była dniem odpoczynku, a poniedziałek dniem podróży do miasta. Żyjemy w świecie, który pędzi na złamanie karku, w świecie samochodów, samolotów i natychmiastowej komunikacji. Nasze życie jest teraz bardziej złożone i dynamiczne, a czas jest cenniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Uzasadnienie dla głosowania we wtorek, niegdyś logiczne i praktyczne, teraz wydaje się anachroniczne i niewygodne dla wielu. Współczesne życie wymaga elastyczności, a trzymanie się starych tradycji może być przeszkodą. Pracujący Amerykanie często muszą wciskać głosowanie w swoje napięte grafiki, co prowadzi do niższej frekwencji wyborczej w porównaniu z innymi krajami rozwiniętymi. Wiele osób nie ma możliwości wzięcia wolnego dnia, aby oddać głos. Tradycja, która kiedyś miała sens, teraz stanowi potencjalną barierę w udziale w demokracji. Może nadszedł czas, aby zrewidować nasze podejście do głosowania i dostosować je do współczesnych realiów, aby każdy obywatel miał równą szansę na udział w procesie demokratycznym. Sekcja piąta. Głosowanie w weekend. Nowoczesne rozwiązanie? Widząc te problemy, wiele osób opowiada się za przeniesieniem dnia wyborów na weekend. Głosowanie w sobotę lub niedzielę, argumentują, byłoby wygodniejsze dla pracujących Amerykanów i mogłoby zwiększyć frekwencję wyborczą. Inni proponują, aby dzień wyborów stał się świętem narodowym, dając obywatelom czas na skupienie się na swoich obowiązkach obywatelskich bez trosk o pracę czy szkołę. Propozycje te pokazują rosnące przekonanie, że nadszedł czas, aby ponownie przemyśleć tradycję wtorkowego głosowania. Sekcja szósta. Tradycja kontra postęp. Przyszłość dnia wyborów. W miarę jak świat się zmienia, zmieniają się również nasze instytucje demokratyczne. Debata nad dniem wyborów ukazuje fundamentalne napięcie w amerykańskim życiu. Napięcie między tradycją a postępem. To napięcie jest widoczne w każdej dyskusji na temat tego, jak najlepiej zorganizować nasze wybory. Czy powinniśmy kurczowo trzymać się zwyczajów z zupełnie innej epoki, kiedy głosowanie we wtorek miało sens ze względu na ówczesne warunki społeczne i technologiczne, czy raczej dostosować się do realiów współczesnego życia? Nie ma łatwych odpowiedzi. W dzisiejszym świecie, gdzie technologia odgrywa kluczową rolę, musimy zadać sobie pytanie, jak najlepiej wykorzystać te narzędzia do wspierania demokracji.
Historyczne znaczenie głosowania we wtorek jest niezaprzeczalne, ponieważ było to rozwiązanie dostosowane do potrzeb tamtych czasów, ale jego sens w XXI wieku jest coraz częściej poddawany w wątpliwość. W erze cyfrowej, gdzie mamy dostęp do zaawansowanych technologii, musimy zastanowić się, czy tradycyjne metody głosowania są nadal najbardziej efektywne. W obliczu niskiej frekwencji wyborczej i problemów z dostępnością do lokali wyborczych, pojawiają się pytania o to, jak możemy uczynić proces głosowania bardziej dostępnym i wygodnym dla wszystkich obywateli. Przyszłość dnia wyborów w Stanach Zjednoczonych pozostaje tematem ożywionej dyskusji, która odzwierciedla ewoluujący charakter samej demokracji. Czy powinniśmy wprowadzić głosowanie online, aby ułatwić udział większej liczbie osób? To pytania, które musimy sobie zadać, aby zapewnić, że nasza demokracja pozostanie silna i inkluzywna. Dyskusje te są nie tylko o przyszłości dnia wyborów, ale także o przyszłości samej demokracji w Ameryce.